Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection. Gramy Rankeda. Chcieliście, no to kurde macie, ja już mam supply block w tej chwili. Jakby mam bardzo mało czasu dzisiaj na nagrywanie, bo się generalnie dużo działo. I stwierdziłem, że zagram Rankeda. Jednego, pierwszego z brzegu Rankeda i zobaczymy, co się wydarzy po prostu, nie? I generalnie plan jest taki, że ja wszystkie Rankedy, jakie teraz będę grał w War Selection, będę grał wyłącznie na odcinkach. Czyli będziemy mieli taki maraton, o ile wszystko pójdzie jakby zgodnie z planem i nic się nie spierdzieli po drodze. O, dzika mapa chyba. Nic się nie spierdzieli po drodze, nie odechce mi się tego grać, nie wkurzę się czy coś, czy po prostu, nie, no wiecie, rozumiecie, o co chodzi, nie? Różne czynniki mogą się pojawić, które mnie zniechęcą do rankedu, wiadomo. Bo rankedy w War Selection są jakie są. Ale wiecie, stwierdziłem, że tak totalnie na luzie spróbujemy sobie może potryhardować troszeczkę, tylko że byłby po prostu byłaby taka sytuacja, że gralibyśmy jeden ranked w tygodniu. O, oby to nie były wyspy, ja pierdzielę, oby to nie były wyspy. Bo wyspy się zawsze długo ciągną, a tego byśmy nie chcieli dzisiejszego dnia. No tak, więc tak. Chciałbym zrobić coś takiego faktycznie i zobaczymy, czy to wypali oczywiście. A zróbmy coś takiego w sumie. Czy się nie zniechęcę? Tak, to już powiedziałem generalnie. No i tyle. I wszystko postaram się, bo ja zwykle, wiecie, trochę grałem na odcinkach, trochę nie, a teraz wszystko postaram się nagrywać, znaczy grać na odcinkach wszystkie rankedy, bo i tak poza odcinkami nie gram, więc stwierdziłem, że raz w tygodniu możemy tak zrobić, że po prostu raz w tygodniu będzie ranked, a raz w tygodniu będzie jakaś inna gra. Skoro coaching, ta formuła coachingu się ostatnio troszeczkę wyczerpała, bo jednak no fakt faktem, no trochę się faktycznie wyczerpała. Wydaje mi się, okej, nie, to nie są wyspy. Dobra, to dobra wiadomość. Z całą pewnością. Więc skoro ta formuła E jest plan, o tu się kurna zamurować. To jest plan na dzisiaj. Tak zrobimy. Tak, no więc jeżeli coaching się wyczerpał, no to po prostu zrobimy sobie coś troszeczkę innego i spróbujemy pograć te rankedy. Bo ostatnio w ogóle nachodzi mnie, żeby grać na tych odcinkach, bo no ja generalnie mam mało czasu na granie i po prostu no chcę sobie dla luzu tam od czasu do czasu popykać. I no w sumie na odcinkach to jest taka jedyna tak naprawdę sposobność dla mnie praktycznie. Więc no dlaczego nie? Dlaczego nie? Dlaczego nie pograć, nie? Dlaczego zawsze nagrywać powtórki? Szczególnie, że z powtórkami wiadomo jak jest. Ostatnio pojawia się ich troszeczkę mniej, no bo też się trochę, wydaje mi się, ludziom znudziły powtórki, bo tego było dużo generalnie. Co nie zmienia faktu, że jakieś, wiecie, coachingi, coś w tym stylu jeszcze planuję tak czy siak nagrywać.
Ale no to będzie. Tylko że wiecie, no jeden dzień w tygodniu na rankedy to wydaje mi się, że to jest jakby sytuacja taka całkiem w porządku. Dobra, tutaj widzę, że mamy jakieś rybki. Tu mamy dużo rybek. Dobra, czyli tam trzeba będzie postawić magazyn. Dodajmy już tego typa tutaj. Niech on postawi magazyn w tym miejscu i niech na razie zbiera coś tam. Dobra, domki się stawiają. Weźmiemy jednego typa. Pójdziemy sobie gdzieś tutaj. Postawię sobie jeden domek gdzieś w tym miejscu. Zobaczmy, tutaj jest generalnie ciasnawo. W tym miejscu postawię jeden domek i do tego się domurujemy później. Jesteśmy atakowani. O, ja pierdzielę, wiedziałem, że tak może być. A tam jest, to jest dobry spot, kurde, na... What the? Dwóch skautów. No dobra, skoro chcesz tak bardzo wiedzieć, co się u mnie dzieje, no to proszę bardzo. Ja tymczasem wyślę tu chłopa. Zanieście wy to w sumie wszystko, co macie i chodźcie tutaj. Zabijemy tego tygrysa i dokończymy ten magazyn jednak. Dobra, przejdźmy się tam, zobaczymy, może mnie nie zabije. Okej, jest tygrys. A, czy ja tędy nie przejdę już w ogóle w tej chwili chyba. <laughs> Ho, ho, ho! Chyba nie przejdę. Dobra, czekajcie. Już straciłem w tym momencie jednego chłopa, nie? Dwóch, jednego, dwóch. Także, no, trzech. <laughs> Mistrz rankedów powraca! O, oni też nie wejdą. To dobra wiadomość. To akurat dobra wiadomość. Więc na razie kij z tym. Na razie kij z tym. A, skończcie magazyn najpierw. Kurde, trzech chłopa tak stracić głupio. No to trochę głupio, nie? Teraz gdzie świątynia? Tak, tu wszędzie jest woda. W ogóle mało jest żelaza. W sumie świątynię można by dupnąć chyba tutaj. To jest totalnie przy wodzie. Może jednak lepiej tu. Nie, lepiej tutaj. Bo to jest moja woda wewnętrzna, jakby nie patrzeć. Dobra, zrobimy tak. Dobra, kij. Zakład kamieniarski postawię, żeby jakby... Okej, no na razie w sumie nie spodziewam się, żeby tu coś mnie raszowało. Ale okej, kij z tym. To jest dobry pomysł, żeby gdzieś się zamurować, nie? Gdzieś tu gościa podmurować troszeczkę, okej. Jagódki się powoli kończą, więc weźmy tych kilku typa i niech zbierają tam jeszcze rybki. My tymczasem postawimy świątynię. Od razu będziemy zbierać do tej świątyni. Jeszcze jeden magazyn warto by chyba było postawić gdzieś tutaj. Okej, cały czas na tych jagódkach się tłoczą mocno. Jak z domami? No właśnie mamy supply block, cholera jasna.
W Europie. Gramy oczywiście Europą. Chociaż może w przyszłości spróbujemy pograć czymś innym. Zobaczymy. Dobra. Okej, jagódki się skończyły w tym momencie, więc dajmy ich tutaj. Na razie żarcia mamy sporo i tutaj jest i tak dużo, 18 aż typa. Buduj domek jeszcze jeden. Wy tutaj gdzieś zasuwajcie. Jeszcze w zasadzie jest dwa domki. Ci skauci cały czas tu stoją, widzę. Oni mało co wiedzą, no i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. My tym skautem staniemy gdzieś w tym miejscu i spróbujemy tak to ogarnąć. Dobra, tu się ładnie wszystko zbiera. Ulepszenie do jagódek już w tym momencie nie jest do niczego potrzebne. Co? Ja bym jeszcze podlazł, kurde, tak centralnie do środka. A, widzi mnie, bo odpalił fajerwerki. Ma fajerwerki. Okej, on ma już w tym momencie świątynię zbudowaną. Tak. I patrzcie, jak pielgrzymuje po jagódki. To jest ciekawe, nie? No i dobra, dobra, to już wiem, że to nie jest mocarny gość, tylko że jak z nim przegram, a wiemy już, że to nie jest mocarny gość, no to będzie wstyd jak jasna cholera. No ale cóż. Jeszcze co? Jeszcze postawię tu magazyn w sumie. No jak ja się tu zamurowałem, to mnie kusi, żeby zrobić tech rush, ale to może trwać długo. A szkoda się męczyć z typem, który jest stosunkowo łatwy do porobienia. W sensie długo się z nim męczyć, nie? Trochę bez sensu. Dobra, czekajcie. Damy tych typa, ulepszymy i zbudujemy tutaj to. Mamy dużo żarcia, więc to nie jest generalnie zły pomysł. Ulepszmy to, ulepszmy to. Wszystkie domy na raz, damy radę? Damy radę, dobrze jest. Dobra, tu już się chłopaki generalnie robią i niech oni się robią. Jak się skończą robić, w zasadzie nie, potrzebujemy tylko 4. Więc zaraz robimy później to. Teraz tak, te magazyny... Aha, tutaj trzeba to zbudować. Te magazyny też ulepszamy. To ulepszymy, jak będą oczywiście zasoby. No i jak na razie luz. Tutaj za chwilę zbudujemy wieżyczkę i później ewentualnie... Okej, coś tu się rusza, ale to jest robotnik, dobra. Dobra, z tych chłopaków ja ulepszę kilku typa. Tu już się żarcie nam widzę kończy. Więc weźmy tych gości. Niech oni idą tam zbierać. No, w sumie tak. Dobra. Dobra, no na razie chyba nie jest źle. Powinienem ciąć, bo się nic nie dzieje za bardzo, więc tyle.
Okej, zaczynają się grube rzeczy. On prawdopodobnie buduje tu mur i wieżę. Więc <laughs> ja mam to gdzieś kompletnie. Ja się zdesantuję tu cholernymi legionistami i tyle. Tylko że obawiam się, że mogą za tym iść jakieś baraki, jakaś ofensywa, nie? No ale ja w zasadzie jestem na to w miarę przygotowany. Znaczy, wprawdzie nie mam żadnych własnych koszarów, ale no wydaje mi się, że w razie potrzeby jestem w stanie taką ofensywę przetrwać. Więc tak, ja tu robię stocznię. Kończę powoli robić stocznię. Ja faktycznie mu się zdesantuję legionistami. Tylko że nie wiem, czy baraki nie zbudować tam jednak na pierwszej linii frontu, ale chyba nie. Zbuduję je sobie tutaj na spokojnie z tyłu. Tak ja wiem ile? Ze 4 wystarczy? Nie, no 5 chyba trzeba do legionistów. 5 razy. No i zrobimy tak z 5. To jest tak dziwnie ustawione trochę. Także tak, no powolutku robimy techa i sobie walnę łódź bojową. W zasadzie zacznę robić łodzie bojowe, bo one chyba szybciej się robią i da się je chyba później ulepszyć w galerii, chociaż pewności nie mam absolutnie. Dobra, zobaczymy. Zrobiłem ulepszenie do łuku w sumie, które nie będzie mi potrzebne, no ale to trudno. No i faktycznie ten desant legionistami zamierzam tutaj uskutecznić, jeżeli wiecie, no, widzę, co się dzieje, więc no myślę, że to jest najlepsza opcja w tym momencie. Tyle, że tak, będziemy potrzebowali na pewno więcej ludzi do żelaza w takiej sytuacji. Robimy mieczyk, ulepszamy i za chwilę będziemy cisnąć. Dobra, i tak o, myślę, że będzie dobrze. No i nawet ze dwie rybackie jeszcze zrobimy. Dobra, tylko się zastanawiam, czy on nie gdzieś jak na jakiejś wyspie się nie, wiecie, nie zdesantował. Nie wiem, nie mam pojęcia, więc no, może warto byłoby to sprawdzić. 90 mamy supply'a, generalnie topornicy też mnie kuszą. Lubię tą jednostkę jakoś tak. Kurde, w sumie to troszeczkę głupio ten magazyn stoi w sumie. Ja go może zburzę w cholerę zupełnie i postawię tutaj następny, tak jakoś bliżej tego surowca nas interesującego. Dobra. No ale już trudno, będziemy szli w legionistów, znaczy trudno, w sensie no dobra. I zrobimy jeszcze te ulepszenia. Będziemy potrzebowali do tego sporo żelaza i wydaje mi się, że jeszcze jedne baraki trzeba by dupnąć gdzieś tutaj, powiedzmy. Czy to będę mógł ulepszyć w galerę? Chyba nie jednak. Znaczy muszę mieć średniowiecze w sumie, żeby zrobić galerę, więc tak czy siak muszę zrobić tego techa. No tu jakieś baraki chyba postawił. Dobra, wiecie co? Ja zrobię jednak tego techa. I dopiero później zacznę spamić legionistów. Chociaż może już teraz w sumie. Trochę mi przy tym żelazie chłopaków robi. Jak wiadomo, chłopaki dobrze robią. Kurde, a w sumie szermierzy mógłbym w drużynowych też ulepszyć. Albo nawet samymi szermierzami. Ale dzisiaj się nie będę bawił. Dzisiaj spróbujemy zagrać tak w miarę normalnie, nie? To jakaś wyspa. Nie wiem ile się... Te 4 osoby się chyba zmieszczą w tą małą łódkę, więc... I nie wiem, czy ja faktycznie jestem w stanie ją ulepszyć później w galerę, ale wydaje mi się, że tak. O kurde. Coś tu się... Aha, tu scout tylko podlas. Czy on nic nie wie? No dobra, to dobrze w sumie, że nic nie wie.
Okej, no na razie... O, dobra, tak. Zacznijmy techa robić jednak. Średniowiecznego. No i co, na razie tnę, bo nic się nie dzieje. <laughs> Znalazłem tu fajną wysepkę z żelazem i ja to zajmę. Myślę, że tak czy siak. Krokodyl mnie bije. Tak czy siak spróbuję to zająć, no bo to jest dobre miejsce, nawet jeżeli ja się po prostu zdesantuję legionistami i nic się więcej za bardzo w tej grze nie będzie działo, to tak czy siak spróbuję to zająć na wszelki wypadek. Dobra, on się buduje tu dalej z tymi wieżami. Tutaj widzę, że jakieś doki, więc no ja nadal desant wchodzi w grę. Tylko że sprawdzimy jeszcze tą łodzią, gdzie tu się ewentualnie można zdesantować. Czy gdzieś tutaj byłoby przejście, ale wydaje mi się, że nie, bo jak tutaj nie ma, bo jest las, no to przypuszczam, że u niego jest, chociaż nie, czekajcie, to będzie to miejsce, więc tutaj jak najbardziej się można zdesantować, więc sprawdzimy to. Dobra, on widzę, że sporo zbiera, ja tu przy okazji poniszczę troszeczkę i tutaj ten desant będzie jak najbardziej w mocy, że tak powiem, więc zaczynamy zaraz zabawę, bo tutaj kończy nam się tech do limitu populacji, już mamy 12 legionistów, zrobimy jeszcze ze dwie galery, tylko że mam supply block w zasadzie, ale mogę to ulepszyć, tak jak zakładałem, mogę to jak najbardziej ulepszyć, więc tak, tu postawimy wieżyczkę też tak jak zakładałem, to się cofnie tutaj na wszelki wypadek i czy wszystko działa jak należy? Chyba wszystko działa jak należy. Tu postawiłem, jesteśmy atakowani, kurde, dzik. Odpuść, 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 odpuść. Mogę nie zabić, cholera jasna. W tym momencie tymi trzema kolesiami. Dobra, dobra, spróbujemy go zabić jednak. W zasadzie nie, chłopa już nie potrzebuję na razie, wydaje mi się. Nie, oni się zbugowali. Dobra, nic, kij. Niech spróbuję dokończyć wieżę. Ej, ja tu potracę tych chłopów, to będzie takie kurde nieprzyjemne. Dobra, niech jeden chociaż przeżyje. On może zdoła zbudować te wieżyczki. Dobra, oni nic nie robią. Dobra, dobra, dobra. Galery się produkują. Generalnie jesteśmy nadal w dobrej sytuacji i zaraz będzie ten desancik leciał. Okej, tutaj przeżyjemy. Patrzcie na tego dzikusa, jak on blisko jest. A ten przeżył chłop w ogóle, dobra. To pomóż budować wieżę. Dobra, 18 legionistów to nie jest wystarczająco moim zdaniem. Skończyło się żelazo w tej chwili. Ja nie mam gdzie wydobywać. O ja pierniczę. Dobra, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Czy gdzieś tutaj było żelazo? Ej, tu nie było żelaza chyba. Ej, to troszeczkę, powiem szczerze, nieciekawa sytuacja. Myślałem, że zatapia się ta galera z automatu. No nie wiem. Takie miałem wrażenie. Dobra, wiecie co? Ładujemy się na te okręty.
Dobra, 3 nam wystarczą. Czwarty weźmie chłopów na tą wyspę. Nie czekamy na więcej legionistów, bo to się może nagle wymknąć spod kontroli. Chyba że się zdesantuje też z chłopami. Ale nie wiem, chyba lepiej się tu jednak zdesantować chłopami. Dobra. No i chyba tyle. Chyba tyle. Płyniemy. Desantujemy się tu. Jesteśmy atakowani. Kurde, dzikus. Dobra, walcie tutaj tej. A, okej, zabili dzikusa. Więc postawimy tu zaraz magazyn i ciśniemy dalej. Chyba że chłopami też się zdesantuję. Zacznę budować wieżyczki czy coś. Mam drewna, mam żarcia od cholery, więc dobra, robimy tak. Anulujmy tych legionistów na razie. Dobra, niech się załadują na tą galerę. Też niech się ulepszy w galerę już kij. Anulujmy. Nie mam żelaza za bardzo w sumie. Dobra. No, żelaza nie mamy. Tak. Dobra. Czy nie dobra, ale dobra. Okej. Ten teren udało się zająć, no ci chłopi przydaliby się tam, ale to nic, na razie nie, w sumie olejmy to. Olejmy to i zacznijmy tych chłopów może powoli ulepszać. Tak masowo w miarę. W sumie oni nie są nawet ulepszeni, ja ich muszę zdesantować i ulepszyć najpierw. Kurde, może niech oni płyną jednak tu zbierać żelazo. Wydaje mi się, że tutaj nigdzie więcej żelaza nie ma. Więc tak, zaznaczmy to i to na dwójkę. I ten desant tutaj sobie podjedzie i zobaczymy, co się wydarzy, nie? Czy się uda to wygrać, skończyć grę, czy nie. On robił na pewno jakieś stajnie, coś tam, więc zobaczymy. Zobaczymy. Tych chłopa masowo ulepszmy. I zróbmy parę łodzi rybackich. Ta galera... A niech płynie. O! Zaczyna się. Czy jest tu się gdzie zdesantować? Tak, chyba w tym miejscu będzie dobrze. Ej, to jest ciekawa rozgrywka nawet. <clears throat> O, patrzcie na to. No dawaj, wyrzuć ich. Okej, on poszedł w Arabów, też ma już średniowiecze. Dawaj, wyrzuć ich tu. Wszystko pozatapiałem generalnie. Idę chyba od razu na świątynię. Nie wiem, czy ma jakąś obronę, nie? Może nie ma. To będzie słaba gra, jak mu od razu zniszczę świątynię. Ale co, to zawsze muszą być dobre gry, nie? Przydałoby się, żeby było zawsze dobre. Dobra, przynajmniej wymordujemy w razie co chłopów. O, i pięknie, klepiemy. Dobra, tych ulepszmy. O, on zaczął budować wieżyczki. Więc wiecie co? Zrobię ulepszenie do trebuszy. Tak w razie potrzeby, jakby się coś tam skrzeniło. 30 legionistów to jest generalnie. Z pami sarbazami. A to nie jest najlepsza jednostka chyba do kontrowania legionistów. Okej, tu zniszczymy doki. Nie straciłem ani jednego legionisty. On nawet nie dał im rozkazu ataku. Oni są tu, mają punkt zborny <laughs> wyznaczony chyba. Kurde. To będzie słaba gra, ale mówię wam, dzisiaj naprawdę ciężko było z czasem. Więc no, stwierdziłem, że ranked będzie krótki w miarę, więc nagramy szybko i będzie i tyle, i do domu. Dobra, poddał się. Okej, zobaczmy, co on miał. Miał generalnie sporo budynków militarnych, stajnie porobione. Ten mur, ja to chciałem zrobić, ja to chciałem, kurde, zrobić. Tyle, że ja bym atakował stąd, nie? Ja bym nie stał tak całą grę, ja bym atakował. No bo to jest kompletnie bez sensu, kiedy się można zdesantować. O, widzę, że patrzcie na żelazo. To jest ciekawa sytuacja. Tu było żelazo i tutaj nie było już nic więcej z żelaza. Tylko tutaj, więc zajęcie tego też było dobrym pomysłem. Ale tego się nauczyłem jakiś czas temu, już szczerze mówiąc. I to nie wiem, czy grając rankedy, czy jak grałem coś innego. Ale tego się nauczyłem właśnie, że jak mamy takie wyspy, to zawsze trzeba szukać drugiej wyspy. Zawsze. To jest absolutnie konieczne, nawet jeżeli się tam ostatecznie nie zdesantujemy, to przynajmniej trzeba wiedzieć, że jakaś ta wyspa jest i że przeciwnik się tam może zdesantować. To jest bardzo istotne. Więc no nawet gdyby to się nie udało, to miałbym tutaj jakieś zaplecze, którym mógłbym... To bym wygrał spokojnie już w tej chwili. Nawet gdybym nie zrobił tego desantu, nawet gdyby desant został odparty, wygrałbym to na spokojnie. Dobra. 31 punktów rankingowych w nowym sezonie. Zobaczmy, ile muszę zdobyć, żeby do top 100 się dostać. 360. No to troszeczkę. Chinole są w ogóle na pierwszym miejscu. Ja pierdzielę, Chinole w top 100 na dwóch pierwszych miejscach. No.
Quantum. Quantum on ostatnio się pojawił w jakiejś tam drużynówce, którą nagrywałem, więc to na pewno ktoś od nas. Dentka, on też gdzieś jest na tym, na Discordzie. Tak, on miał problem ostatnio z wyłączeniem powiadomień, czy coś w tym stylu. Voxy też jest u nas na Discordzie jak najbardziej. To on organizuje między innymi nasze turnieje. No i tyle. Znaczy w sensie na pewno są jeszcze jacyś, ale my tymczasem kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Tu z Wina to też jakiś na pewno Polak. Chociaż niekoniecznie. Patrzcie, ilu Hinoli. Ja pierdzielę. Mati 20. No to ładnie. Mati 20. Mafusze 5. No, standardowo. Co tu się dzieje? Ile tych Hinoli tu jest? Ja pierniczę. To jest nie do wiary aż po prostu. Wcześniej tak nie było. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Trzeba wbić na to top 100, kurde, i tych Hinoli zacząć mielić, bo to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Dobra. Tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem.